Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus Watt. Wyżnianka 32. Polskie lato często bywa burzowe, deszczowe, chłodne, ale bywają też dni bardzo gorące. Zresztą parę dni temu doświadczyliśmy tych wysokich temperatur, kiedy to słupki rtęci wskazywały ponad 30 stopni Celsjusza. No cóż, taki klimat. Jak sobie radzić z tym gorącem? Schować się w cieniu, iść nad wodę, zostać w domu?
Najlepiej stosować zimne napoje, choć to też nie zawsze się sprawdza, nie? Co chodzi o osoby starsze, to na pewno nie mogą samych zimnych, tylko też, jak to mówiła moja babcia, ciepłe napoje trzeba stosować.
Kąpiel i zimne piwo.
Jak pani sobie radzi z upałami?
No, raczej mniej chodzę, siedzę w domu.
A jak siedzieć w domu, to najlepiej zamknąć okna i zasłonić żaluzje, rolety czy też zasłonki i nie wpuszczać gorącego powietrza z zewnątrz. Okna najlepiej otwierać dopiero wieczorem, kiedy temperatura na zewnątrz delikatnie spadnie. Ostatnio noce bywają ciepłe, temperatury sięgają do 18 stopni Celsjusza, więc najlepiej spać przy otwartym oknie. Jak sobie radzić z upałami?
Dużo wody przede wszystkim. Wysypiać się też. Dobra sprawa. Niekiedy się udaje, niekiedy nie. <laughs> Cóż więcej. No i jakieś czapki, kapelusze.
Coś zimnego do picia, cień, zimna kąpiel i powinno działać.
Żar ze słońca leje się i co?
No nie wiem, no jakieś kremy stosować. Chłodzić się.
To na plaży, a do miasta wyjść, jak sobie radzić z tym gorącym słońcem?
Wodę pić.
Gazowana, nie gazowana?
Nie gazowana.
Woda, oczywiście.
Ale kąpać się czy pić?
Bardziej oczywiście równomiernie, jakby się dało najlepiej, bo prysznic też jest ważny. Chłodny przede wszystkim, ale pitna też jest bardzo ważna, żeby się jakoś organizm nie odwodnił.
Brak wody prowadzi do odwodnienia. Warto tu zaznaczyć, że latem w upalne dni tracimy około 1 litra potu na godzinę. Natomiast podczas intensywnego wysiłku fizycznego w ciągu godziny możemy stracić aż 3 litry. Dlatego latem w te najgorętsze dni nie powinniśmy rozstawać się z butelką wody. Należy wypijać jej dziennie około 2,5 litra. Czy wiatr we włosach to jest to coś, co w upalne dni nam pomaga? Jak pan sobie radzi?
No jak ja sobie radzę, no z kaskiem to nie za bardzo czuję ten wiatr we włosach, ale no nie wiem, jakieś zimne napoje, chodzę w krótkich koszulkach, nie wiem, na zalew się może można wybrać, czy nad wodę.
A nad wodą także należy uważać na nadmiar słońca. Nie zapominajmy o kremach z filtrem, wybierajmy te z najwyższymi wartościami. W samo południe raczej unikajmy słońca. Poczekajmy w cieniu i nigdy rozgrzani nie wchodźmy do wody, bo szok termiczny może spowodować skurcz mięśni. Wcześniej należy się schłodzić na słońcu. Nie zapominajmy o nakryciu głowy. Jak sobie trzeba radzić z upałem, jak jest gorąco? To trzeba zrobić.
No, nie można za długo być ze słońcem i trzeba często wchodzić do wody. No i nie zabraniam lodów, bo to nawet trochę pomaga.
I coś jeszcze na gorące dni, na upalne słońce?
Czapki trzeba nosić. Nie można nie chodzić bez czapki, bo wtedy można dostać udaru.
To strasznie mądre rzeczy ty mówisz. Skąd takie rzeczy wiesz? Kto cię tego nauczył?
Od taty.
Tacie gratulujemy, a innym rodzicom przypominamy. Słońce jest najbardziej niebezpieczne w godzinach od 11 do 15. Unikajmy wtedy wychodzenia z domu, a jeśli już musimy wyjść, to przebywajmy jak najczęściej w cieniu. W tych godzinach szczególnie trzeba chronić dzieci i osoby starsze.